Uzbekistan. Firma z Malty uzyskała zezwolenie na hodowlę w kraju medycznej marihuany. Zarejestrowana na Malcie firma otrzymała od rządu w Taszkencie zgodę na hodowlę i produkcję medycznej marihuany na terenie Uzbekistanu. To pierwsza tego typu sytuacja w tym kraju, poinformowała w czwartek Państwowa Agencja Informacyjna UZA, na którą powołuje się Reuters. Region ma długą tradycję uprawy konopi, jednak ich użycie zostało zakazane. Regularnie pojawiają się wezwania do legalizacji marihuany w celach medycznych. Posiadająca swoją siedzibę na Malcie firma Melabis będzie uprawiać rośliny na 3000 hektarów pól w dystrykcie Sardoba w prowincji Sirdaryo. Okolice te znane są z uprawy bawełny, melonów i arbuzów. Poddany specjalnej obróbce produkt końcowy będzie miał zawartość THC tetrahydrokannabinolu, kannabinoidu oddziałującego na receptory w mózgu, na poziomie 0,1-0,2%. Będzie się on nadawać tylko do użytku medycznego, poinformowała agencja UZA, dodając przy tym, że klimat w prowincji Sirdaryo sprzyja uprawie konopi, która wymaga 10 razy mniej wody niż bawełna.